Drodzy moi słuchacze i słuchaczki, w związku z tym, że niektórzy z Was pisali mi w komentarzach, że liczą rok osobisty od daty urodzenia, tak? Czyli od dnia urodzenia, nie zważając na to, jaki rok numerologiczny teraz mamy, sumując sobie to z rokiem kalendarzowym. To nie jest opcja, którą ja bym brała pod uwagę, ale w związku z tym, że Wy bierzecie, to ja to szanuję i przekształcimy sobie troszkę te czytania. Nie będę robiła od miesiąca września do września, mimo że wtedy wchodzimy w nowy rok numerologiczny. Zrobię takie ogólne czytanie, czego się spodziewać w tym wypadku w czwartym roku osobistym. Czyli witam Was wszystkich w czwartym roku osobistym. Jak to policzyć wszystko, co wydaje się dość skomplikowane? Na dole w opisie macie wszystko wyjaśnione, zostawiam linki. Proszę na to spojrzeć, proszę sobie to w spokoju policzyć, zobaczyć na wibrację życia, klucz wcielenia, rok osobisty. Już nieważne, czy liczycie go od urodzin, czy od nowego roku numerologicznego, bo te czytania będą dla wszystkich, którym tam wyjdzie czwóreczka. <clears throat> W opisie zostawiam również dla Was link z moimi czytaniami dla wibracji życia, tak? Dla wibracji, przepraszam, życia na nowy rok numerologiczny, w który wchodzimy 28 września. I zostawiam Wam również czytania na październik dla wszystkich znaków zodiaku. Pragnę Wam również podziękować bardzo za wszystkie polubienia, za komentarze. Jest mi bardzo, bardzo miło, że tak fajnie się tu wymieniamy energią. Dobrze, zobaczmy, jaka główna energia. Aha, jeszcze zanim zacznę, kochani, robię czytania tygodniowe. <laughs> Także zachęcam do subskrypcji, obserwujcie na bieżąco. Wyciągniemy sobie jedną kartę dla osób, które wchodzą w czwarty rok osobisty, która będzie taką główną, główną energią. Co tutaj takiego głównego wokół czwórek? Albo raczej ludzi, którzy wchodzą w rok osobisty czwarty. Ciężka energia, pięciu mieczy. Pojawiła mi się ta karta już w czytaniu osobistym dla właśnie osób, które rok ten osobisty mają czwarty. Natomiast to było to czytanie od września do września. Ja stwierdziłam, że zrobię nowe i widzę, że ta karta znowu się pojawia. No, trudno, zostawimy ją. <laughs> No, pytamy też o nią. Ale kochani, jest tutaj w piątce mieczy, no, pójście po trupach, że tak powiem. I albo z waszej strony to będzie taki zakuty łeb i pójście po trupach po swoje, albo no to jest krzywda, która może dziać się wam. Ja jeszcze pokrótce powiem o czwartym roku osobistym. Tam na dole zostawię też link, w którym możecie sobie poczytać o tym. Kochani, jeżeli trzeci rok numerologiczny kojarzymy z przyjemnością, ze szczęściem, z ludźmi wokół nas, zabawą, z pierwszymi rezultatami też podjętych działań, tak? Które dadzą zapowiedź sukcesu bądź konieczność wprowadzenia zmian, żeby jeszcze jakoś uratować sytuację, tak?
Bo w pierwszym roku sobie wybieramy rzeczy, później pracujemy na to i tak dalej. To w tym trzecim roku jest zabawa, właśnie radość z przebywania z ludźmi, potrzeba też bycia docenionym, wyjątkowym, tak? Jest dużo melanżu, że tak powiem, w tym. To czwarty rok, ale uwaga, jeszcze trzeci rok to jest artyzm, tak? Wszystko, co zawarte w ogóle w trzeciej wibracji życia. To czwarty rok numerologiczny to już jest taki rok pod postacią cesarza, czyli władcy absolutnego. I ten rok jest bardzo, bardzo praktyczny. To jest czas próby, ciężka praca, tak? Praktyczne wykorzystanie tych zdobytych umiejętności w tych ostatnich 3 latach. Takie realia życia po prostu. Proza życia, że tak powiem. Nie ma tutaj romansów, nie ma liryki, jest proza. Proza nie zawsze bywa przyjemna, tak? No ale życie to jednak bardziej proza. No i po tym trzecim roku to może być taki upadek na dupę, że tak powiem, trywialnie bardzo, tak? Że możemy tu spaść po prostu i może boleć. Więc dobrze ten tyłek mieć twardy. Co jeszcze w czwartym roku osobistym? Osiąganie celu, tak? Bo to już jest taki rok, kiedy widzimy naprawdę, powoli osiągamy cel, który założyliśmy sobie w pierwszym roku. Czego to wymaga? Na pewno wielkiej odpowiedzialności, systematyczności. Czwarty rok osobisty to wszystko to, co praktyczne, to praca, to emocje odsunięte na bok, a raczej naprawdę pójście po ten cel, ale przede wszystkim schematy, schematyczna praca. Można niebywały sukces też odnieść dzięki temu na pewno, ale trzeba tutaj dużo, dużo cierpliwości. I pojawia nam się tu piątka mieczy. Więc albo naprawdę tutaj chłód emocjonalny i pójście po trupach po swoje. Tak bym to czuła. Mam nadzieję, że to nie jest nic poważniejszego, ale jeżeli, uwaga, muszę na to zwrócić uwagę. Jeżeli dodajecie dzień urodzenia, miesiąc i rok, tak, żeby obliczyć swoją drogę, przepraszam, swój rok osobisty. Jeżeli niektórym tam wyjdzie trzynastka, oczywiście sprowadzamy to do czwórki, ale kochani, trzynastka jest karmiczną liczbą i zauważyłam, że wielu moich znajomych, i ja też, doświadczałam nieraz bolesnych i przykrych sytuacji i mówiłam sobie, czwarty rok numerologiczny, ciekawa sprawa. Później jak się skupiłam na tym, to wszyscy byliśmy wtedy w 13 roku, tak? Jak się działy takie niefajne rzeczy. No i na to chciałabym zwrócić uwagę, bo tutaj może się wydarzyć coś, no, trudnego również, tak? Dla niektórych. Szczególnie dla tych, którzy tam mają trzynastkę. Niektórzy będą mieć 22, 4 i to jest okej.
Dobra, chcę wyciągnąć kartę na te 5 mieczy. Czemu taka energia? Mam nadzieję, że to wy jesteście jak ten cesarz, że po trupach idzie po swoje. No nie, cesarz jest akurat dobrym władcą, tak? Ale jest to jakiś zamknięty umysł. A tutaj naprawdę jest niebywała przykrość zadawana komuś. Albo zwalczanie swoich wrogów, tak? Ja mam nadzieję, że to jest po prostu zwalczanie przeciwności losu. Mam taką nadzieję, ale czy to prawda? Co stoi koło tych 5 mieczy? Świat. Dla niektórych, kochani, to może być ktoś spod znaku koziorożca, ale świat mówi o otwartości. Świat ma w ogóle niesamowicie dużo znaczeń, ale to jest głównie bardzo optymistyczna karta. To jest karta mówiąca o tym, że kończymy podróż głupca, że jesteśmy mimo wszystko otwarci, tak? Że zdobyliśmy doświadczenie, dzięki któremu jesteśmy lepszymi ludźmi. Natomiast w negatywnym aspekcie mówi o pewnym stresie, niezgodzie, tak? Opóźnieniach, agresywności, braku tolerancji. Ja to tutaj widzę. I wiem, że czwarty rok numerologiczny, nie, przepraszam, osobisty, może się tak realizować, jeśli wy nie będziecie pracować mocno na swoje życie, żeby było jak najlepsze, to może się to niestety tak realizować. Czyli nawet kiedy będziecie chcieli odpocząć i tak dalej, to będziecie czuli presję, tak? Więc może być czwórka w negatywnym aspekcie realizowana przez zamknięty umysł, przez nietolerancję, agresję i tak dalej. Więc tutaj proszę być czujnym. I teraz dla wielu z Was, którzy pracowali na to, żeby przez ostatnie 3 lata, żeby to życie sobie jak najlepiej poukładać, to nie musi tak wyglądać, tak? Okej, pójdziemy po kolei, teraz będziemy pytać o jakieś szczegóły. Najpierw jak Wy, czwóreczki, będziecie się, znaczy czwóreczki, osoby w czwartym roku osobistym oczywiście. Jak będziecie się czuć w tym? Pięknie, sprawiedliwość. Czyli Wy macie poczucie, że wszystko zależy od Was, bo sprawiedliwość mówi o tym, że to jest karta karmiczna, tak? Zbieramy konsekwencje naszych wyborów, naszych czynów, wszystko, co dajemy do świata, w eter rzucamy, to do nas wróci. Co jeszcze? To jest w ogóle karta wagi, tak? Ta karta mówi też, że zbieram to, co sieję, dlatego warto skupić się na tym, jakie intencje wybieram i jak żyję, tak? Żeby żyć w zgodzie. Sprawiedliwość ogólnie mówi o konsekwencji naszych czynów i podoba mi się to w czwartym roku osobistym, ze względu na to, że w pierwszym rzędzie już rzeczywiście zbieramy jakieś konsekwencje podjętych działań w ówczesnych latach, a w drugim rzędzie, kochani, Tam jest ta odpowiedzialność. Czwórki niestety, ile tam włożymy, tyle dostaniemy z powrotem, ale tam trzeba naprawdę włożyć dużo energii, bo bez tego się nic nie zadzieje, bez tej pracy i mam wrażenie, że macie pełną świadomość tego i nawet jeżeli sytuacja nie do końca sprzyjająca, to wiecie, że tylko wy możecie z sprawczością zadziałać, tak? I naprawdę zakasać rękawy i działać. Działać, działać i działać. Sprawiedliwość też mówi, szczególnie w formie rady, żeby wziąć odpowiedzialność za wszystkie swoje decyzje, tak? Panować nad swoim życiem. To jest zrozumieniu ciągu przyczyn i skutków, ale też bycie uczciwym. I ja tego tu nie widzę. Ale tutaj to widzę, więc podoba mi się bardzo, jak wy się będziecie w tym czuć. Bo macie świadomość tego, że trzeba być uczciwym, że wszystko, co dam, to do mnie wraca i jeżeli dawałem niefajne rzeczy, no to tak to wygląda. Ale kochani, tu się pojawia 5 mieczy, czyli właśnie agresja, przemoc i tak dalej. Też zamknięte myślenie oczywiście, tak? Chęć wygranej, nie? Za wszelką cenę. Versus świat, otwartość, wspaniałomyślność. I to jest wasz wybór. Naprawdę, w czwartym roku osobistym my decydujemy, co się stanie, bo trzeba po prostu pracować usilnie. A jeżeli usiądziemy i nie będziemy chcieli nic zrobić, to i tak nie będziemy się czuć przyjemnie, bo ten czwarty rok osobisty wymaga od nas działania. Będziemy czuć to na plecach, tak? Jaka jest lekcja do przerobienia? Co wam tu zsyła wszechświat? O co tu chodzi? Dla osób w czwartym roku osobistym. Gwiazda, pięknie. To akurat jest cudowne, bo gwiazda mówi, że nieważne są, jakie są koleje losu, bo są różne. Chodzi o to, żeby zachować nadzieję i wiarę. I że wy jesteście tutaj błogosławieni. I to wszystko się dzieje po coś, tak? Nic się nie dzieje bez przyczyny, kiedy pojawia się gwiazda. Podoba mi się to, bo to jest lekcja do przerobienia, co wam zsyła wszechświat. Wszechświat zsyła wam nadzieję, że w pierwszym rzędzie, nieważne jakby było, mam błogosławieństwo. Wszystko się dzieje po coś. W drugim rzędzie, tak jak powiedziałam, potrafię polegać na sobie. Wiem, że mogę uczynić to wszystko lepszym. Wy macie stać się tą gwiazdą, tak? Dla siebie w tym jakże ciekawym roku. <laughs> To jest też nowa nadzieja, tak? Gwiazda też mówi o pewnej samoświadomości, ale też o ciężko, bardzo ciężko wywalczonym szacunku, tak? Żeby żyć na własnych warunkach i nie sztyletami, kochani, nie mieczem. Rozumiecie? Pracą, tak? Realnym wkładem pracy, a nie na siłę. Na siłę nie zdobędziemy poszanowania. I to jest lekcja dla osób w czwartym roku osobistym. Jakie wyzwanie, jakie trudności tutaj będą Wam stawać na drodze? Co będzie dla Was po prostu trudne?
Pięć kielichów. Dokładnie ta sama karta pojawiła mi się w tym drugim czytaniu, o którym mówiłam. No. Pięknie, pięknie. W tle śmierć. Wiecie, co to znaczy? Wyzwaniem i to, co będzie dla Was trudne, to zostawić rozczarowania. Jeżeli tutaj się coś nie udało, tak? I od tego wyszliśmy, zostawić to po prostu. To jest dla Was wyzwanie. Zamknąć etap, skupić się na nadziei i pracować tam, gdzie pracować mogę. Zmieniać sytuację tam, gdzie zmienić ją mogę. Nic na siłę. Piątka kielichów, kochani, mówi o skupieniu na przeszłości. W tej karcie jest pewien smutek, ale jest głównie rozczarowanie i takie patrzenie w tył, tak? Że coś się rozlało i nic się nie da z tego pozbierać już, tak? Nie widzimy, że mamy dwa kielichy, które można jeszcze czymś napełnić i nad tym trzeba pracować. Myślę, że w czwartym roku osobistym możecie sobie uświadomić, że nie do końca wykorzystaliście poprzednie lata, tak? I nie ma tutaj już nowych dróg, ale możecie pracować na tym, co zostało, tak? I w tym zobaczyć szansę, że tutaj da się jeszcze coś z tym zrobić. Okej. Nawet jeśli coś nie wyszło, tak? I to będzie waszym wyzwaniem, to jest waszą trudnością. I jakie są mocne strony dla osób w tym nadchodzącym czwartym roku osobistym? O, fantastycznie, że wypadła ta karta, kochani. Ja się bardzo cieszę, ponieważ ta karta mówi o tym, i to jest wasza siła, że poradzę sobie w każdej sytuacji. To jest asertywność, tak? Nic mnie nie zablokuje, nieważne jakie przeciwności losu, ja wiem, że mogę polegać na sobie, na swojej sile i mam niebywałą odwagę. Dlatego potrafię, że tak powiem, dealować ze wszystkim, co mi życie zasyła, prawda? Czyli ta karta mówi o odwadze, o asertywności, o umiejętności radzenia sobie nawet w niekorzystnych, że tak powiem, sytuacjach w otoczeniu. To jest wasza siła. Dlatego macie samoświadomość w tym roku. Wiecie, że wszystko, co, że tak powiem, w co włożycie energię, żeby włożyć w to ruch i żeby to działało, przyniesie konsekwencje, nawet jeżeli punkt wyjścia nie jest zbytnio korzystny. To jest bardzo, bardzo dobre czytanie de facto, naprawdę. Jaki to ma cel nadrzędny?
Jaki to ma cel nadrzędny? Kochani, według mnie to, co się tutaj dzieje, możecie odczuwać już w październiku. Natomiast jeżeli wierzycie w to, że rok osobisty jakby liczy się według roku kalendarzowego i wedle swoich urodzin, no to po prostu będziecie według Was odczuwać tę energię od swojej daty urodzin, tak? Chociaż ja zawsze czułam to już od września, mimo że urodziny mam w marcu. Tak? I cały rok, i aż do kolejnego września. I ja tak liczę rok osobisty, ale niektórzy mogą liczyć od swoich urodzin do urodzin. Są różne opcje na to. Ok. Jaki to ma cel nadrzędny? Czemu to wszystko się dzieje? Czyli taki rezultacik można to nazwać dla osoby w czwartym roku osobistym. Czwarty rok osobisty. Będziemy tak długo tasować, aż coś tutaj wyjdzie. Cel nadrzędny, czwarty rok osobisty. Uuu, proszę. O, okej. Tyle wypada, to tyle wypada. Zostawiamy. Dwie karty wypadły. Podoba mi się to bardzo, co tu się dzieje, bo w pierwszym rzędzie <laughs> pokazuje się, no najpierw wypadł ten Prince, tak, mieczy. Natomiast w tej talii to jest po prostu rycerz mieczy, nazwany Prince. Bardzo niedelikatny, widzicie to? Jak idealista, to widać dobrze w tej karcie. Idealista po prostu, on tam macha tym mieczem, ta duma na jego twarzy, te dzieci wystraszone, tak, on jest niedelikatny, on leci po trupach, <laughs> no, dokładnie jak to jest tutaj. A druga rzecz to jest sąd ostateczny i to mi się bardzo podoba. Już tłumaczę. A może tak? Już tłumaczę, o co chodzi. Dzisiaj robię czytanie w waszym ułożeniu, <laughs> więc trochę, trochę, trochę. Proszę zobaczyć, co jest tutaj na spodzie. Królowa Mieczy, która jest przepiękną kartą kolorystycznie w tej talii. Niesamowicie mi się podoba. Z tym, że Królowa Mieczy tu ma troszkę inne, że tak powiem, inaczej się czyta po prostu. Inaczej wygląda. Tutaj to jest trochę cynizm, to jest chęć zemsty. To jest też bronienie tego, nad czym nam zależy, aż po trupach, tak?
Tak, czwórki są takie, że oddałyby życie za swoją rodzinę, ale mam nadzieję, że w tej karcie to jest tylko obrona swojej wartości, tak? Obrona rodziny, obrona tego, nad czym mi zależy, a nie chęć zemsty. Natomiast zostawiamy tę kartę jako kartę w tle. Co dalej? Pustelnik, 6 buław. Pięknie, akurat dalej karty są piękne. Odkładamy talię. A tu mamy, kochani, tego rycerza mieczy. To może być ktoś spod znaku bliźniąt, ale ja nie chcę tak na to patrzeć. To jest idealista, który leci po trupach, tak? Żyje według swojej idei, czyli nie do końca bierze innych, tak? Pod uwagę. Potrafi być trochę szorstki, tak? Odrzuca pewne zahamowania, jakie narzuca mu świadomość. No nie jest zbytnio tolerancyjny, nie jest też wrażliwy, ale ma bardzo, bardzo silny umysł i jest zdecydowany. I dzięki temu inspiruje innych, tak? Więc to mi się tutaj podoba, bo to jest mocna wiara w siebie, stanie i bronienie tego, stanie za tym i bronienie tego, co dla nas ważne. Jest w tym jakaś siła. Jeżeli to jest cel nadrzędny, tak? Czy po co to wszystko się dzieje? Ja myślę, że to jest niebywała odpowiedzialność za swoje życie, wypracowanie sobie pewnego szacunku. Proszę zobaczyć, co się pojawia tutaj. Sąd. I to jest bardzo, bardzo dobra karta, bo mówi o wyzwoleniu. O tym, że niedokończone działalności zostają rozliczone, tak? To jest znowu karta karmiczna. Macie dwie karty karmiczne. Ta karta mówi o tym, że to wszystko dzieje się po to, żeby wskrzesić swoją przeszłość i uwolnić się od niej. Od tego, co się dzieje tutaj, od tych niefajnych schematów myśleniowych, wypracować nowy, lepszy schemat w swojej głowie, oparty na prawdzie. Bronię swojego, tak? Walczę o to, żeby czuć się dobrze na tym świecie. Nie boję się wojować tym mieczem. W poszukiwaniu prawdy. Bronię cnoty, tak? Tylko uwaga, żebyście nie byli za szorstcy. <laughs> Może tak być. Uwaga. Dobrze. Wyciągam kartę radę dla osób, które są w czwartym roku osobistym. Karta rada. Jaka rada? Nie wierzę. Haha, wypadła dokładnie, dokładnie ta sama karta, która mi wypadła w tym pierwszym czytaniu dla Was, które zrobiłam od września do września i stwierdziłam, że nie, że chcę Tak, i tam też był król mieczy. Że chcę, żeby to było dla wszystkich, tak? W spokoju podejmuję najlepszą możliwą decyzję. To jest rada dla Was, kochani, bo tego spokoju ja tutaj nie widzę. On się pokazuje tu, on się pokazuje tutaj. Tutaj na pewno nie, tutaj też nie, tutaj też nie. No i tu już w ogóle nie. Więc karty zalecają, mimo tego pędu i tego, co się tutaj dzieje, spokój. Walczcie o swoje, tak? Stójcie mocno za tym, co wasze, ale w spokoju. Nie walczcie tam, gdzie nie warto. Nauczcie się odpuszczać, tak? Także karty zalecają spokój, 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 spokój. Macie sporo tych mieczy. Może nie sporo, ale takie dość konkretne. Także <laughs> haha, proszę, proszę na to uważać i naprawdę wziąć sobie do serca ten spokój. Dobrze, kochani, już niedługo czytania tygodniowe na moim kanale, także jak powiedziałam, zachęcam do subskrypcji. Pamiętajcie, żeby zobaczyć na czytania, które są w opisie. Są bardzo ważne i wiele Wam powiedzą. Wszystkiego dobrego!